Ostatnio często mi się to zdarza i znów się zdarzyło, że kładę się spać nad ranem, jak lecę sobie nockę. Ustawiam budzik na 45 minut, a wstaję dokładnie po godzinie 45, po 2 godzinach. Przez co awizację w Norwegii mam na firmie na godzinę 12, a teraz mi pokazuje, że będę o godzinie 12:10, czyli jakbym nie przespał sobie o godzinkę za dużo, no to możliwe, żebym zdążył po prostu na czas, nie? No ale ze snem się nie wygra, nie? Zjechałem z promu wieczorem, wyjechałem, nie wiem, w pół do pierwszej znowu rozpocząłem jakoś czas, bo dzisiaj ogólnie jest czwartek, a już tak po nockach sobie latam od wtorku, z poniedziałku na wtorek, jak wyjechałem z bazy, nie? Na Czechy. Także organizm już potrzebuje snu, a zaś jak wjechałem wczoraj na prom, bo przed promem w Świnoujściu się przespałem 2 godziny, wjechałem na prom, daję jakoś po 6 godzinach czekania, no i na promie nie mogłem zasnąć, nie? Na promie spałem o półtorej godzinki, 2 godziny to maks, chociaż nie wydaje mi się, bo po 21 na pewno zasnąłem, a o 23 ileś tam już budzili. A lecę sobie teraz do Norwegii. Mam jeszcze 3 godziny 53 minuty na firmę. Gdzieś jest firma zaraz za granicą szwedzko-norweską. No ale potrzebuję właśnie jeszcze dostać się na tą granicę i tamtą odprawę, czy jak to tam się nazywa, odbębnić. Oczywiście półeczkę ściągnąć zapewne i firankę z szyby i wjechać do Norwegii. Być może nockę dzisiaj będę kręcił w Norwegii, aczkolwiek nie jest jeszcze to pewne, bo dojadę tam na ponad 9 godzin lekko, więc nie wiem, czy uda mi się z powrotem wyjechać do Szwecji, a szczerze powiem, fajnie by było w Norwegii kręcić nockę. Znaczy nockę jak nockę, pauzę po prostu. A trochę mnie poniosło z tą prędkością w tym zabudowanym, bo nie będzie to nocka, bo to będzie popołudnie, nie? No, ale w Norwegii jeszcze nigdy nocki nie kręciłem, byłem tylko jeden raz, z czego był filmik tutaj, jeszcze tak w miarę zimą. A teraz, o, jaka fura ładna. A teraz zobaczę, jak to jest, można powiedzieć, latem. No nie latem, ale w takie słoneczne dni, gdzie jest teraz 13 stopni, a jest godzina 8:18, nie? Więc fajnie.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
I ogólnie dojechałem na granicę. Papierki już mam popodbijane. Całkiem inaczej, znaczy całkiem inaczej. Nie no, tak samo podobnie się odbywa jak na tej granicy poprzedniej, co kiedyś tam zimą byłem. Tylko że zdecydowanie jest mniejszy ruch, nie? Stoi tutaj dosłownie parę ciężarówek, po drugiej stronie tak samo stoi parę ciężarówek. No i byłem w jednym biurze, które nazywa się KGH. Dałem im papiery, oczywiście bez kolejki, bo jest taki mały ruch. Oni mi kazali pójść do kolejnego budynku, który jest jeszcze tam obok. Poszedłem do tego kolejnego budynku. W tym kolejnym budynku kazali mi wrócić do tutejszych tuli. Kazali mi wrócić. Wróciłem, oni mi tam dali drugą pieczątkę. Z powrotem wrócić do tego biura, w którym byłem jako drugim. Tam, gdzie mi kazali iść do tych tuli. Znowu, tam już wzięli jeden papierek i powiedzieli, że to wszystko, że można jechać. Także tutaj sprawnie się odbyło. Ile mi tam? 22 minuty zajęło wszystko. I teraz muszę zdemontować oczywiście tutaj półeczkę szanowną i firankę. Więc najpierw firanka już sama się odkleja od ciepła, bo słońce świeci. No ale dobra. Ściągam firankę. Z półką będzie trochę gorzej, bo są lampeczki tutaj. Tylko które to są kable? Ten na pewno i ten. Dobra, mam dwa kable od lampeczek. Znowu mi się coś rozpierdzieli pewnie z tymi lampkami, jak to zdemontuję. O, tutaj mi się pasek odkleił. Dobra, drugi etap to jest ściąganie półki. Okej, znowu się pozawijało. Który to się zawinął? Ten. Dobra, półka jest ściągnięta. Syf kiła i mogiła oczywiście. Jak się półka odsłoni. I kolejnym etapem jest podłączenie czytnika norweskiego. Że to wpinam sobie we wtyczkę. Cyk, pyk.
I teraz pytanie, czy ten czytnik się odpali, czy się nie odpali? Tutaj jest, nie? No, działasz ty, czy nie działasz? Burdel z okablowaniem mam. Nie wiem, nie pamiętam, czy on potrzebował chwili, czy nie potrzebował. No ale chwilę, chwilę poczekam. No teraz mi pokazuje, no 17 minut stąd jest firma, nie? Czyli tylko 17 minut za granicę jadę. Więc może nie trzeba byłoby ściągać półki i zasłony. Może by się udało jakoś przyfarcić, ale wolę nie ryzykować. Ale co jest z tym czytnikiem? No to jest pytanie, może go podłączę do innego gniazda po prostu. Dobra, podłączyłem go do innego gniazda. O, i się załączył teraz. Dobra, i chyba jak się świecą tutaj dwie kreseczki na zielono, to chyba można jechać, tak mi się wydaje. O, Etol Polska się załączył. 5 osi. Dobra, chyba powinno być dobrze. Kurde, nie wiem, do tej pory raz tylko to robiłem i zapomniałem, bo to podłączyłem. Załączyło się tego, gitara. <laughs> Nie no, ten to mnie zaraz normalnie z równowagi wyprowadzi. No nie będzie się trzymał, bo już pokleiłem tutaj swoją taśmą jakąś, a nie tą oryginalną, co tam była. No ale dobra, ten chyba będzie. Czytnik funkcjonował. Aha, ale to trzeba dać jeszcze. Nie wiem, dokręcać już tą pauzę. 17 minut. No, znowu odpadł. Dobra, dokręcę jeszcze pauzę, bo zostało mi 4 minuty z tego wszystkiego i będę startował. Także tutaj tak właśnie wygląda granica. A gdzie jestem właśnie? Jestem dokładnie w tym miejscu. Kungsvägen. Tak się tutaj ta miejscowość nazywa, czy to droga? A nie, droga to jest 61. Kungsvägen, droga 61. Mniej więcej jechałem tutaj od Göteborga wzdłuż tego jeziorka, pod którym jest to Jönköping. Gdzie to jest to jeziorko? Aha, nie, sorry, nie koło tego jeziorka, gdzie jest Jönköping, tylko chyba obok tego jeziorka, tak. Tutaj jest to Jönköping, tutaj jest jakieś inne jeziorko. I sobie leciałem tutaj bodajże tą drogą E45. I do góry na 61 i jestem właśnie na tym przejściu w tym miejscu.
No i mam 17 minut do firmy. Czekam, dokręci się pauza i ruszę. Bardzo mały ruch tutaj jest, po drodze też, no Jezu. Nie wiem ile ja tu kilka ciężarówek dosłownie mijałem, nie? Jest takie spokojne przejście, także fajnie. Kolejek w biurze tak samo nie ma, nie trzeba czekać. No później już może będę na pusto wracał. Mam jeszcze godzinę 48 jazdy na dzisiaj, później będę wracał być może na pusto, więc na pusto po prostu się przelatuje. Z tego co pamiętam, że nigdzie tam się nie zajeżdża. Znaczy wtedy jak ja jechałem, to w ogóle jechałem takim przejściem, że tam nawet żadnych biur ani nic nie było, nie? Gdzieś przez środek lasu. No ale tak samo wracałem na pusto, więc i tak nie musiałbym poddawać się żadnej kontroli papierów, czy tam rejestrowania towaru, który do nich tutaj wjeżdża. Lecim, wjeżdżam do słonecznej Norwegii dzisiaj. No. I tak to tutaj się prezentuje to przejście graniczne. No, za 200 metrów, 20 na godzinę, tutaj 30. Coś tu zamknęli, trzeba zjechać na jakąś kontrolę, to może rozłączę się. Dobra, sprawdzili mnie na granicy, skontrolowali. Pierwszy raz coś takiego miałem. Dałem gościowi tutaj, przyszedł gościu i babeczka. Dałem im papiery. No i wypytywali się tam o jakieś różne rzeczy, gdzie załadunek, czy ja ładowałem, nie wiem ile już jeżdżę chyba. Mój angielski to jest taki dosyć bardzo średni, więc nie wiem, czy go dobrze zrozumiałem, ale ile ogólnie jeżdżę jako kierowca. Chyba czy będę ładował w Norwegii, czy wracam na Szwecję. Coś takiego, jakieś takie pytania. To gościu mnie wypytywał. Kobieta sprawdzała sobie tam naczepę, znaczy nawet nie w środku, tylko same tutaj gdzieś obok, za ciągnikiem, gdzieś po środku naczepy coś tam patrzyła. No i tyle było z kontroli, nie? Także jakieś tam powiedzmy przesłuchanie takie delikatne. A no i oczywiście o alkohol i o papierosy, nie? Czy nie wiem, czy coś tam przewożę, czy coś, to powiedziałem, że tylko na własny użytek tutaj papierosy, nie? Elektryczne hitsy. No i jestem z powrotem na trasie. No ale też zero ciężarówek, jedyną ciężarówką byłem, osobówki tak sobie przejeżdżały. Jedną osobówkę tam zatrzymali, nie wiem, tam chyba dwie zgrzewki, dwa kartony piwa mieli. Z tego, co widziałem w bagażniku, <clears throat> więc ich tam coś przeszukiwali. A tak osobówki sobie przejeżdżały, ciężarówek oprócz mnie nie było.
No i chwila, moment. I dojeżdżam pod firmę. Jest bodajże tak, tutaj Krafer. Żywej duszy tutaj nie ma. No ale ładne domki. Także wbijam się tutaj. Nie wiem, gdzie będzie rozładunek, albo w tej bramie garażowej, albo gdzieś tam dalej. Podjadę sobie tutaj. Widzę, jakieś biura tutaj są. Tak, numer 310. Podjeżdżam tutaj, idę się pytać chyba do tych drzwi tutaj. No, zadowoleni, że przyjechałem. Tutaj pan właśnie odjechał mi kawałek autem, bo muszę podjechać tutaj do przodu. No i tutaj będzie zrzucane po prostu. Dobra, chyba styknie. No i gitara. 16 minut zajął tutaj dojazd z granicy. Także idę się otwierać. Cyk, motocyklista. Także idę się otwierać i będzie zrzucany. No i ogólnie towar się prezentuje tak. To nie mam pojęcia, co to jest. A tutaj są te bramy garażowe, nie? Dobra. Zwijam pasy. Trzeba uporządkować. Już słyszę, wózek odpalili i będzie rozładowywane, rozładowane. No i tak jak przy załadunku, tak i przy rozładunku nie ma tutaj dla mnie nic do roboty. Zajmą się wszystkim sami. Te bramy garażowe są w takich stojakach drewnianych i oni je skręcali na wkręty, je po prostu mocowali, żeby to się trzymało, bo to dosyć lekkie, zadawali jedne na drugie. I myślę sobie, jak oni to później rozładują tutaj w Norwegii. No ale widzę, że są dogadani, wiedzą, o co chodzi. Muszą dosyć często brać te bramy garażowe z Czech, że przyjechał gościu Gościu wózkiem widłowym, drugi gościu przyniósł drabinę, przyniósł wkrętarkę i po prostu będą to z powrotem teraz rozkręcać, bo tam stojak do stojaka jest przymocowany. Będą rozkręcać i sobie zrzucę. Także nie ma dla mnie tam kompletnie nic do roboty, tylko pójdę później przeciągnąć plandekę na drugą stronę i tyle będzie z tego rozładunku. Co dalej robię? Jeszcze nie wiem. Na razie by się przydało coś zjeść, bo od ostatnich ponad 4 godzin nic nie jadłem. Ale to jest klimacik fajny. Lasy, droga taka, gdzie mało co przejeżdża. Firma gdzieś na poboczu. Fajnie, fajnie. Nic nie ogrodzone przy samej drodze. No. I tak się to prezentuje. Cisza, spokój. Grajbuczy. No i jestem rozładowany. Godzinkę i 5 minut to jakoś zajęło. Fajnie, fajnie, szybko im to poszło. W porównaniu do załadunku to ładowali mi to łącznie gdzieś z 3 godziny. Także spoko. Tak powoli cofam, bo tam osobówka wcześniej za mną stała, ale już chyba pojechał. No, troszkę go widziałem wtedy, teraz go nie widzę. No i co, został tutaj towar na placu. Te żółte opakowania. Pozostawiali to. Ja chwilę tutaj jeszcze postałem. Jeszcze z pół godziny dobre. Bo czekałem na zlecenie, czy dostanę jakieś zlecenie załadunku. No ale na razie mam czekać, więc udaję się z powrotem w stronę granicy. Stąd mam 14 km. Tam bliżej granicy były parkingi, widziałem. Więc po prostu udaję się tam i gdzieś sobie stanę. Chyba że po drodze jeszcze będzie jakiś parking, najlepiej nad jeziorkiem. To by było całkiem fajnie. No. 13:55, także na spokojnie. Możliwe, że nie dostanę dzisiaj w ogóle żadnego zlecenia. Ostatnio właśnie tak miałem, że stałem po 11, po 15 i raz stałem 20 kilka godzin, czekając na zlecenie, nie? Nie było żadnego zlecenia załadunku. Ale teraz trzeba się na razie wydostać stąd i stanąć sobie gdzieś w cywilizowanym miejscu. No nie będę tutaj ludziom pod firmą stał.
Troszkę sobie wycofam tutaj i wyjadę. Kuźwa, bo tu kurzy się wszystko. No, także lepiej zamknąć. No i pojadę sobie w jakieś cywilizowane miejsce. O, tutaj pan autobus sprząta. Oczekiwać na zlecenie. Ale tutaj mają klimacik te chaty. Ja pierniczę. Tamta taka płaska, ładna. No, to też jest konkretnie. Jakieś komóreczki. Dobra, tam coś jedzie, to jeszcze poczekam. Kurde, sztos. Dobra, jestem z powrotem na właściwych torach. Co tutaj jeszcze mamy? Tutaj jest jeszcze jakaś firma budowlana zapewne. Jakieś materiały, tu jakieś drewno. Wszędzie coś. No i pełno jakichś starych furek, nie? Odrestaurowanych. Także tak to się prezentował rozładuneczek tych bram. Lecę, lecę w stronę granicy na razie. I zjeżdżam tutaj 250 metrów do granicy tutaj stąd jest. Ale nie jest to ostatni parking, bo jeszcze jeden jest na granicy. Tylko gdzie tu się wjeżdża? O, to jest pytanie. Chyba tutaj. Ale kurde, tutaj też jest klimacik. O, pan sobie tutaj kempinguje. Ciężarówki prosto. Kurde, takie parkingi to się szanuje. O, tutaj można sobie wody nabrać chyba. To akurat by mi się przydało. No i stoją dwie ciężarówki. Fajnie, trochę cienia jest, więc gdzieś w cieniu by sobie człowiek stanął. O ile będzie taka możliwość. I chyba jest taka możliwość w tym miejscu.
Sławeczka, stolik. Kurde, czego chcieć więcej. No i teraz kawałek do tyłu. Kurde, klasa. Fajny parking, ładny. Troszkę lasku. O, po drugiej stronie jest stacja benzynowa. Tam za drzewami kawałek. Po drugiej stronie ulicy. Tutaj też jest coś, więc pewnie jakaś toaleta jest. Może jest prysznic. Także jak przyjdzie mi zostać tutaj na nockę, to... Czy na nockę? Jest 14, 15 po 14. Także przyjdzie mi tutaj zostać, więc jest klasa. Wyszedłem się przejść z ciężarówki, tam stoi moje auto za tą drogą. Przeszedłem tutaj kawałeczek. Bardzo fajny parking tutaj jest. Bo tutaj idzie sobie droga. Tu zaraz jest granica. Jest ta stacja benzynowa, co mówiłem, po drugiej stronie. A tutaj jest jakiś pomnik, jakieś kempingi. Takie pole do kempingowania czy kempowania. Bardzo ciekawy parking. O, jest tutaj pomnik. Idę tam bliżej do niego. Coś takiego, zaraz sprawdzę, co on tutaj przedstawia. Tam jakichś dwóch ludzików na górze ma. Flaga norweska i szwedzka. To jakoś jak studnia to wygląda. A nie, to jest kotwica na środku. 1756 rok. Jest tutaj opisane, że jest to pomnik pokoju. Wybudowany w 1914 roku dla upamiętnienia setnej rocznicy pokoju między Norwegią a Szwecją. 14,83 metra. Taka ciekawostka z parkingu. O, a tutaj dla ciekawostki jest to most pokoju, postawiony bodajże w 2009 roku. Jest najmniejszym mostem na świecie łączącym dwa kraje pamięci. Coś takiego. Nie wnikam w szczegóły. Tak się to prezentuje pięknie. No, a tutaj na tablicy informacyjnej, nieopodal tego, jest właśnie opisane i pokazane, jak to tu powstawało. Były tu jakieś imprezki, jak widać. Tańce, hulańce. A tutaj jest chyba historia tego, jak to powstało i jak to wyglądało, jak budowali. Z drewnianym rusztowaniem.
Jeszcze chciałem sprawdzić stan toalet, jak to w Norwegii wygląda. No, nic specjalnego. Jest umywalka, jest kibelek. Elo. Wróciłem sobie do auta i postanowiłem, że odgrzeję sobie zupę przy tym oto pięknym, klimatycznym stoliczku. Tylko jest mały problem, bo mi zupa zamarzła. Znaczy ten taki krem, zupa, krem, coś takiego. Tak, normalnie z garnka sobie chciałem zjeść. No ale zamarzło. I co mam teraz zrobić? O, otworzyłem i to, co się z zupą moją stało. Dobra, jakoś mi się udało wygrzebać. Trochę zmrożone, no ale przecież na ogniu jest, nie? To się rozmrozi. Kalafiorowa, jak coś. Zupa kalafiorowa. Bo zapomniałem, jak się nazywa. Musiałem spróbować kapkę. No ale tutaj brudne trochę jest, bo się zakurzyło od aut, jak jeżdżą, ale mi to nie przeszkadza. Niech sobie będzie. No i siemano, jest rano, dzień kolejny, 20 godzin, 3 minuty pauzy się wykręciło i dostałem właśnie telefon, że mam wracać na pusto do portu, do Trelleborga. Wbiłem już sobie to w nawigację, 632 km na pusto, 9 godzin jazdy. Także jest ciekawie. Ja się właśnie zbieram, ogarniam, zamontuję sobie już półkę, firankę, bo tutaj zaraz mam granicę, więc myślę, że nie powinno być przypału. No i co? I będę cisnął cały dzień. Jest 10:16, pokazuje 19:14, że będę bez pauzy. Także nie spodziewałem się czegoś takiego. Myślałem, że będą czegoś mi szukać na siłę, no ale jest dzisiaj piątek, nie? Piątek 10. Mam cały dzień jazdy, żeby dojechać do portu. A do soboty do wpół do pierwszej w nocy mam czas pracy. Także muszę wrócić, a prom wstępnie mam ustawiony na jutro, na sobotę na 9 rano. Także ja się zabieram za montowanie tego i zwijam w stronę portu.
I jestem już w Szwecji. Przejechałem przez granicę. Nie obyło się bez lekkiej kontroli. Zatrzymali mnie na środku drogi. No przejeżdżałem sobie środkiem, nie jechałem prawą stroną tam, gdzie przejeżdżają osoby, kierowcy, którzy wiozą jakiś towar. Tylko przejeżdżałem po prostu tak jak na pusto leciałem, czyli bezpośrednio, prosto. Ale mieli dzisiaj jakąś kontrolę. Kilka osób tam stało. No i co? Zatrzymali mnie na środku drogi, korek się za mną zrobił. Osobówki za mną jechały, więc wszystko stanęło. Chcieli zobaczyć pakę, zobaczyli pakę, że na pusto jadę. To jedna kontrolerka, że tak powiem, patrzyła, a druga w tym czasie patrzyła mi do środka, tutaj do kabiny. Nie wiem, co tutaj przeglądała, bo ja tam byłem przy naczepie. Więc tak, jedna tutaj zerknęła, jedna tam z tyłu na naczepę i się zapytali, dokąd jadę ogólnie. Mówię, że do Trelleborga i do Polski płynę na weekend. Ja mówię, że spoko, dobra i mogę jechać, także. Tylko korek zrobili i mnie zestresowali, bo mówię, o pierdziele, na środku drogi mnie tutaj haltują, każą otwierać, przeszukują mi kabinę. Ale wszystko wyszło tak jak wyszło, że 3 minuty później już jechałem. Jak im to wszystko pokazałem. No teraz jestem w Szwecji, 596 km, 8 godzin 22 minuty mam do portu. I tak to zleci dzisiejszy dzień. Także to było na tyle. Chciałem wam podziękować za oglądanie. Jeżeli do tego momentu jeszcze to oglądaliście, możecie zostawić lajka, subika. I co, żegnam się z wami i do następnego. Trzymajcie się, siema.